Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę chciałbym poopowiadać Wam o oponach. Z racji tego, że jak co roku w okolicach jesieni pojawiają się pytania z Waszej strony, mam na myśli tutaj klientów, kiedy powinno się zmienić opony z letnich na zimowe. Chciałbym tutaj troszeczkę to gdzieś tam wyjaśnić, rozwiać, może to gdzieś tam więcej osobom się przyda taka informacja, żeby to rozwiać. Bardzo często przyjeżdżacie na wymianę opon w momencie, jak spadnie pierwszy śnieg, a to w zasadzie jest już troszeczkę za późno. A o tym dlaczego, no to już wyjaśniam Wam. Mianowicie, jeśli chodzi o różnicę między oponą zimową a oponą letnią, opona letnia od zimowej różni się przede wszystkim składem mieszanki gumy. W oponie letniej mamy mniej krzemionki, mniej olejów naturalnych. To są przede wszystkim składniki, które przede wszystkim mają wpływ na twardość opony w niskich temperaturach. To jest jakby jedna kwestia. Kolejna kwestia to jej bieżnik. Opona zimowa ma zdecydowanie więcej lamelków, tych takich drobnych nacięć, no i jest wyższa, jeśli chodzi o swój bieżnik. Jest to spowodowane tym, żeby ona lepiej się wgryzała w śnieg, w błotko, w tego typu rzeczy. Wiadomo, na lód, czysty, gładki lód, no to nic już nie pomoże. Natomiast jeżeli mamy oponę zimową i mamy jakiś tam chropowaty lód posypany jeszcze jakimś tam piaskiem, błotkiem, czymś takim, zdecydowanie lepiej ona będzie się zachowywała zdecydowanie lepiej będzie się zachowywała opona zimowa w takich warunkach niż opona letnia. Dlaczego? Dlatego, że punktem takim w zasadzie granicznym <clears throat> temperatury to jest 7 stopni Celsjusza, na plusie oczywiście. To jest ten punkt graniczny, kiedy już z rana wyjeżdżamy samochodem i są przymrozki, widzimy już te 7 stopni, no to już warto byłoby te opony zmienić. Dlaczego? Dlatego, że opona letnia w takich temperaturach jak 7 stopni i poniżej robi się po prostu twarda i im temperatura schodzi niżej, tym oponie letniej bliżej się robi do takiego plastiku. Oczywiście nie można powiedzieć, że to będzie plastikowa opona i będzie zero przyczepności. Nie, natomiast wychodzi znaczna różnica między jedną a drugą oponą letnią a zimową przy niskich temperaturach.
Właśnie wtedy, kiedy mamy pogodę, jaką mamy tak jak teraz za oknem, czyli popada nam troszeczkę deszcz, ta temperatura jest niższa, no to wtedy opona się robi twarda i zdecydowanie ma gorszą przyczepność. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o tutaj te najważniejsze elementy. Jedna z takich istotniejszych rzeczy, istotniejszych elementów przy oponach to jest droga hamowania. Są testy, nie znalazłem teraz tak na szybko w internecie, być może jak będę montował ten filmik, mi się uda znaleźć takie testy, jeśli tak, to je gdzieś tam załączę w jakiejś tam postaci do tego filmiku. Natomiast są testy, które mówią o tym, że przy temperaturze rzędu 5 stopni droga hamowania niewielkiego samochodu, takiego, żebyśmy mieli tutaj też jakiś taki obraz tej sytuacji, takiego jak na przykład Ford Focus czy Volkswagen Golf, tego typu rozmiarów samochód, przy 5 stopniach Celsjusza podczas hamowania z prędkości 50 km na godzinę droga hamowania takiego niewielkiego samochodu potrafi się wydłużyć o 8 do 10 metrów, nie 7, przepraszam, 7 do 10 metrów. Także no, w zasadzie są to dwie długości samochodu, tak? Dwa takie pełne samochody. I wiadomo, no jeżeli jeździmy gdzieś tam normalnie, wszystko będzie w porządku, ale czasem potrafi się zdarzyć awaryjna sytuacja i te nawet 7 czy nawet 5 metrów może zaważyć o tym, czy komuś wjedziemy w tyłek, czy ewentualnie kogoś zahaczymy na przejściu dla pieszych. To jest gdzieś tam kolejna kwestia. Inna sprawa. Zimy tutaj u nas w Polsce już chyba jednak stają się coraz to bardziej łagodne i duża część ludzi stwierdza, że przejeżdżę zimę może nawet na letnich albo zmienię te opony później. Czy warto? Niekoniecznie, no nie powiedziałbym. No faktycznie tam parę stów można zaoszczędzić, no bo jednak te oponki kosztują. Tak samo ta zmiana tych opon też jest jakimś tam kosztem. Natomiast jeżeli się uda, no to się uda. Jeżeli się nie uda i wjedziemy komuś w auto, no to jest trochę lipa, nie? Bo samochód trzeba naprawić, ewentualnie go wymienić, dochodzą jakieś tam koszty, zwyżka, kupa nerwów i tak dalej. Powstają gdzieś tam sytuacje takie jak problem gdzieś tam z wyjazdem samochodem przy jakimś tam drobnym śniegu. O ile gdzieś tam W centrach miast raczej nie ma większych problemów z tym śniegiem, bo jest to szybko w miarę gdzieś tam usuwane. O tyle gdzieś tam jak się wyjedzie poza miasto, no to już potrafi to być problem i potrafi troszeczkę nam doskwierać taka letnia opona, bo ona gdzieś tam będzie po prostu wydłużała drogę hamowania, będzie miała większe problemy z ruszeniem tym samochodem z zaśnieżonego miejsca. I tyle. Dlatego też sugerowałbym, żeby te opony jednak zawsze zmieniać. Najpóźniej gdzieś tam właśnie w okolicach tych 7 stopni Celsjusza, jak już temperatura nam schodzi tak nisko, moim zdaniem warto już tą oponę zmienić ze względu na zmianę przede wszystkim jej charakterystyki. Kolejna kwestia, podjedziecie do warsztatu, który Wam te opony wymieni, to też wiadomo, ktoś tam zwróci uwagę zawsze na te Wasze hamulce, może sprawdzi płyn, coś ogólnie obejrzy przy tym samochodzie, czy coś warto byłoby tam zrobić. Osobiście uważam, że jeśli chodzi o wymianę opon, najlepszym okresem jest gdzieś tam październik do połowy listopada. Dlaczego? Dlatego, że pierwsza kwestia, nie ma kolejek w warsztatach, w wulkanizacjach, więc zrobicie to bez raczej większego problemu. Nie będziecie musieli pół dnia stać. W momencie jak przyjedziecie na pierwszy śnieg, zawsze, zawsze wtedy jest jeden wielki, ogromny szał, jedno wielkie Kongo. Każdy chce wtedy zmienić te oponki. Potrafią być takie sytuacje, że kolejka jest tak długa na ulicy, że normalnie radiowóz przyjedzie i rozgania po prostu klientów, nie pozwala stać samochodom na ulicy w kolejce. No i to gdzieś tam tworzy jakieś tam nerwowe sytuacje, niefajne, niekomfortowe. Śnieg zazwyczaj gdzieś tam pojawia się gdzieś tam w okolicach listopada, grudnia, dlatego też, no i to są już takie chłodniejsze temperatury, dlatego też mówię o tym, żeby gdzieś tam już październik, połowa listopada pomyśleć o zmianie tej oponki na oponę zimową w sezonie zimowym. Najczęstsze błędy, jakie gdzieś tam można zaobserwować, no to tak. Zbyt późna wymiana, czyli dopiero po śniegu. Stwarza to jakieś tam zagrożenie. Czasem się zdarzały nawet sytuacje, gdzie klienci przyjeżdżali w pierwszy śnieg, no i niestety już ten samochód był delikatnie gdzieś tam rozbity. Dlatego też po raz kolejny będę gdzieś tam wnioskował Wam, warto zmienić te oponki troszeczkę szybciej, gdzieś tam październik, listopad, coś takiego. Jeżdżenie na zimówkach cały rok Jest to też jakieś tam rozwiązanie, ok, natomiast nie jest to dobre. Opona zimowa przy wysokich temperaturach, ona po prostu płynie, ona już z kolei w drugą stronę, ona się zdecydowanie bardziej zużywa, szybciej się zużywa, no i też jej właściwości drogowe nie są takie jak przy temperaturach niskich. Droga hamowania będzie się nam wydłużała, no i opona będzie się zdecydowanie bardziej zużywała. Łatwiej dostrzec na oponie zimowej, na której ktoś jeździ cały rok, zużycie boczne po prostu od pokonywania zakrętów. Ta opona szybciej, zdecydowanie szybciej jest zjadana podczas jazdy, tak? Jeżeli już jesteśmy przy oponach, kolejna ważna kwestia to jest ciśnienie w oponach. Kontrolujcie to ciśnienie. Duża część samochodów ma już wbudowane, wmontowane czujniki ciśnienia w oponach i pojazd sam widzi te ciśnienie w oponach, czy ono jest poprawne, czy też nie. Jeżeli nie, warto to sprawdzić. Jeżeli będziemy mieli zbyt małe ciśnienie w oponie, taka opona podczas jazdy autostradowej może nam normalnie wystrzelić. No i wtedy będzie lipa, nie? Bo tak stracić jedno kółko przy tam 120, 140 albo i więcej, jeżeli ktoś jeździ szybciej, no to potrafi być duży problem, żeby okiełznać taki samochód, nie? Dlatego też warto kontrolować ciśnienie w oponach, to jest jakiś tam dość duży błąd. Kolejna kwestia, jak przyjeżdżacie, zanim przyjeździecie do warsztatu i te oponki załadujecie do bagażnika, obejrzyjcie je, czy one nie są popękane, czy one nie są sparciałe. Z biegiem czasu ta guma, z której jest opona robiona, no ona po prostu też się starzeje, też czas jej nie oszczędza. Jeżeli opona jest sparciała, no to już czas, żeby ją wymienić po prostu, nie? Z boku też na oponie jest informacja o roku, w zasadzie tygodniu i roku produkcji. Jeżeli mamy tam na przykład 40 22, no to 40 dotyczy tygodnia, to jest wyprodukowana została w 40 tygodniu roku 22 powiedziałem, chyba tak, no to 40 22 to będzie 40 tydzień 22 roku. Jakieś tam mity, kontrafakty, no to tak. Pierwsza kwestia, nie ma śniegu, więc nie potrzebuję zimówek. Nieprawda, nie zgodzę się z tym, absolutnie nie, ponieważ zmiana charakterystyki opony między jedną a drugą dochodzi już przy 7 stopniach temperatury plusowej. Natomiast różnicę na plus opony zimowej zobaczymy już przy 5 stopniach temperatury dodatniej już jest różnica przy działaniu naszej oponki, zarówno jednej, jak i drugiej. Kolejna jakaś tam alternatywa to opony całoroczne. Opony całoroczne, jak jest coś do wszystkiego, no to niekoniecznie jest to dobre, nie? To jest, jeśli chodzi o opony całoroczne, są to opony takie wypośrodkowane. One i w lato nie będą jakieś tam super, w zimę na pewno będą się zachowywały lepiej niż opona letnia, ale też nie tak jak opona zimowa, tak? Jeżeli pojeździcie po jakimś tam nawet błotku zimnym czy mokrej nawierzchni, o, sam jeździłem przy mokrej nawierzchni na oponach całorocznych. Jak było zimno w zimę, powiem Wam, że jest mega różnica. Jak założyłem oponki zimowe, jest naprawdę kolosalna różnica. Auto dużo lepiej startowało i dużo lepiej hamowało przy starcie. Troszkę więcej gazu, już te opony mieliły, już traciły przyczepność. Kolejny jakiś tam mit, no to tak, mam auto na 4, z napędem na 4 łapki i nie potrzebuję opon zimowych. Owszem, jest to jakaś tam racja, bo jeżeli mamy napęd na 4 łapki, on się nam szybciej wgryzie, lepiej złapie, on się nam lepiej wgryzie i szybciej złapie dobrą przyczepność i ten samochód poleci fajnie do przodu, tak? Natomiast pamiętajmy, że nawet jeżeli mówimy o samochodzie z napędem na 4 łapki, on też musi się zatrzymać. Droga hamowania będzie taka sama jak w aucie z napędem na jedną oś. Lepiej ruszymy, owszem, ale hamowanie będziemy mieli dużo gorsze, nie? Także tyle, jeśli chodzi o mity. Jak już zmieniacie w samochodzie oponki z letnich na zimowe, tak, dobrze, czy też na odwrót, to już jest fajny taki moment, gdzie temu naszemu autku poświęcamy troszeczkę czasu, więc warto poświęcić go odrobinę więcej, sprawdzić od razu oleje, płyny, czy jest wszystko w porządku, czy jest wszystko w normie. Bardzo wiele samochodów pobiera gdzieś tam ten olej, więc zwracajmy na to uwagę, sprawdźmy raz na jakiś czas ten olej, czy przypadkiem nie ucieka nam, czy jest wszystko w porządku, żeby nie doprowadzić do zbyt niskiego poziomu, bo możemy silnik zniszczyć po prostu. Także sprawdźmy płyny eksploatacyjne, oleje, Tarcze, klocki od razu poprośmy mechanika, żeby tam zajrzał, czy jest wszystko w porządku, czy nie trzeba wymienić może klocków, żeby nie zniszczyć tarczy lub cokolwiek innego. No i jak już sprawdzamy to wszystko, bardzo ważną kwestią, zwłaszcza w zimę, jest akumulator. Sprawdźcie też akumulator, czy jest poprawny poziom ładowania i tak dalej. W innym moim odcinku możecie też dowiedzieć się o akumulatorze co nieco, jak to tam wygląda, jeśli chodzi o jego parametry w zimie. I teraz tak, podsumowując, nie czekajmy na pierwsze śniegi. Jak już mamy tą temperaturę około tam 7 stopni, proponuję zawsze te oponki już zmienić na te zimowe. Sprawdźmy przy okazji samochód, sprawdźmy te oleje, sprawdźmy te hamulce, czy jest wszystko w porządku. No i cóż, to by było na tyle. Pamiętajcie, zmieńcie oponki na czas, te 7 stopni to taka graniczna temperatura. Niedługo będą kolejne filmiki dotyczące ogólnie opon, z których mam nadzieję, że czegoś się dowiecie. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, cześć, hej, na razie.